W dzisiejszym odcinku kto lepiej zrobi to długopisem trzy D wygrywa. Ale to nie wszystko, ponieważ osoba, która zrobi więcej rzeczy źle, czyli jednym słowem zdobędzie mniej punktów, będzie poddana karze. To jest portko podciągator, więc wtedy się ładujemy w te portki i podciągamy to z całej siły. A w rysowaniu dodatkowo będziemy mieć utrudnienia, więc teraz wylosujmy, która z drużyn będzie miało. Ernest i Wiktor, czyli my.
Jak zawsze, jak zawsze.
Dobra, więc przejdźmy do pierwszej rundy. Pierwsza runda, czyli Lego.
What?
Uuu, super, dobra. Ja bym bardzo to chciał wygrać. Szkoda, że w takim razie my mamy w pierwszej rundzie te szkody, nie?
No.
Czyli jakie właściwie? Bo mieliśmy mieć karę jakąś, coś co nam utrudni wykonywanie challenge'u.
Jak... <clears throat> Tak, właśnie zaraz po przyjdzie, ale chciałem dodać jedną rzecz, stary. Samą przeszkodą jest to, że jesteśmy razem w drużynie. Totalne dwa największe beztalencia w firmie są razem w zespole.
To prawda, no.
Jak nazywa?
To co, musimy sobie nałożyć gumki, które działają jak kajdanki, prawda?
Ty wziąłeś takie małe gum... Ja wziąłem takie najmniejsze, stary, nie?
Ja największe. To co, nagrzewamy w takim razie.
To co, bierzemy się za grzanie w takim razie.
Teraz. No, stary, ja mam niebieski, ty masz różowy, czyli dobrze, ja jestem facetem, ty mężczyzną, kobietą.
Ja ogólnie, stary, jak to działa?
<laughs> Dobra.
Bo ja tego nigdy nie używałem czegoś takiego ogólnie.
Właśnie nie wiem, a to jest podpięte do prądu? Tak, ja mam podpięte do prądu, a to jest...
Okej.
Ale ty, ale moje jest zimne.
To się jakoś świeci?
Ej, dobra, mamy. Teraz trzeba temperaturę chyba ustawić.
Szkoda, że mamy to utrudnienie.
Mega szkoda, stary. Szkoda, że mam takie utrudnienie w takiej rundzie. To się tu po prostu wsadza i już?
No.
Coś mam naciskać?
No strzałkę do przodu.
Którą strzałkę?
No do przodu.
Tom?
Nie, do przodu.
Tom?
No.
Oj.
Ej, ale w sumie dosyć żwawo to idzie.
Otóż widzowie, musieliśmy zdjąć gumki recepturki, bo dosłownie kończyło nam się krążenie w żyłach i to nie było przez chwilę nawet śmieszne, więc...
Tak, to, to było trochę zbyt niebezpieczne.
Więc po prostu następną karę automatycznie bierzemy na siebie już bez losowania.
Dobra.
Patrz, co mamy.
Patrz.
Stary, to jest faktycznie długopis trzy D. Nim się da pisać w powietrzu.
Co ty zrobiłeś?
Stary, nim normalnie można pisać w powietrzu tym długopisem. I zrobiłem taką wieżę, po która nam, wiesz, ustabilizuje wszystko.
No dobra, chłopaki, mega ciekawy jestem tego efektu finalnego, nie?
Zobaczymy już, jak to elegancko zaczyna wyglądać. Zaraz jeszcze zrobimy tak po krawędziach, żeby poprzechodziło, ale autentycznie mamy już taką rzeczywistą formę, która jest podstawą.
Na ten moment, jak wam to przypomina, to co tutaj na obrazku jest? Hełm.
Stary, ja oceniam takie siedem na dziesięć na razie.
Tak?
Ale jak skończę, będzie dziesięć na dziesięć.
Dobra.
To wychodzi bardzo dobrze ogólnie.
Już widać kształt, to prawda.
Tak, no. Więc jeżeli będzie wiadomo tylko, co to jest za rzecz, to ja już będę zadowolony z tej rundy.
Ogólnie myślałem, że to będzie mega prostsze.
Ja też. Ja myślałem, że my to zrobimy rachciach, a stary, na razie robimy to z dwie godziny i nie mamy na razie nic, stary.
Pozdrawiamy cię, Mati, jeśli to oglądasz.
Tak.
Tobie, Wiktor, tobie...
Ja jestem, stary, tak skupiony. Ogólnie to, co rozkminiłem teraz, może nie wygląda jakoś super, ale patrz. To jest podstawka i zrobiłem podstawkę na głowę, że twoją głowę po prostu wsuniemy w to. Jakby jest taki, że do wsunięcia, nie?
Lekki update'ik tutaj jest robiony obrys pudełka.
D
Oskar kończy hełm.
tak, jest mega easy. Widzowie, czy kiedykolwiek któryś z was robił coś takiego? Jak tak, to piszcie, co wam się udało zrobić, jaką najlepszą pracę wykonaliście.
O no.
Jestem ogólnie już dosyć blisko. Teraz muszę zrobić czarne detale tylko. W następnym myślę, że się będę starał zrobić trochę lepsze. Z tego jestem zadowolony, tak jak wychodzi na ten moment.
Mega git, no. Ja też jestem w szoku.
Uuu, ej stary, długo się nie patrzyłem na ciebie i mega nieźle to wygląda.
Ostro, co?
Mega.
Teraz, stary, przerabiamy to, dajemy te żółte wszystkie elementy.
Stary, czy ja myślałem w ogóle, że to jest podstawka cały czas.
Nie, stary, to już będzie głowa.
Ale patrz, bo to wygląda jak ta podstawka trochę. Jest taka trochę, wiesz.
Ale to już jest głowa, stary.
Tak?
No.
Dobra. Czyli dodajemy żółty, czyli wyjmujemy cały czarny i zrobimy... Kurde, ale powiem ci, że ciężko będzie, stary, dodać ten daszek i ten, ten...
Easy. Easy.
Easy?
Easy.
Dobra, dobra.
Przydałaby mi się taka obrotowa część, która mogłaby się kręcić. O, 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 o. Dobra, zawracaj, zawracaj, zawracaj. Za szybko.
Siema, co tam?
Siema.
Skończyliśmy właśnie.
Właśnie skończyliśmy, stary. Jak oceniasz?
<laughs> Wygląda jak...
Jak to?
Wiesz, stary, jak wygląda?
Jak to oceniacie?
Jak Donald Trump wygląda.
Stary, nie wyzywaj Donalda Trumpa.
Pokażcie.
O, tak nam wyszło.
Tadam!
Nice.
Jestem z tego turbo dumny.
Ja też jestem bardzo zadowolony, no.
No dobra.
Dobra.
Może będą za to dodatkowe punkty.
Ej, tak się składa, że chłopaki też już skończyli, także możemy iść na dół i zobaczyć, kto wygrał.
Nice, dobra.
Dobra, to lecimy do oceny.
Więc pierwsza rzecz, jak nam wyszła.
Dawaj.
O, okej, zwycięzca jest tylko jeden, ja już to widzę.
Jest dwóch zwycięzców. Czyli nas w sensie.
Tak, to prawda.
No.
Dobra, a zróbmy, słuchajcie, bo to jest hełm, zróbmy może jakiś taki test solidności tego, bo hełm jednak musi chronić.
Nie, nie. Miłosz ocenia tylko stylistyczny wygląd, nie praktyczność.
Ja to mam oceniać?
Tak, ty oceniasz.
No Miłosz, ty musisz ocenić.
Miłosz, pamiętaj, że to jest trzy D, a tam to nawet nie jest. A to były długopisy trzy D, a nie dwa D.
Tak, a tam to jest... A w... O, właśnie.
Ale nasz samoistnie stoi i ma podstawkę tak jak tutaj.
Ale jest płaski.
Jest dokładnie tak jak to.
Nas też stoi.
Dobra, okej, ogólnie oceniam to na zasadzie takiej, jak bardzo chciałbym mieć to na swojej półce.
Okej.
Ogólnie ja to zabieram.
I no ten, ten wygrywa, bo ten fajniej wygląda po prostu, nie?
Come on, jak?
Jest! Ej, czyli zdobyliśmy Lego. Dobra, przejdźmy do kolejnej rundy. Ej, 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 ej!
Nie ma tak!
Ej, ptaszek tam leci, ptaszek tam leci.
Ej, stary! Zgarniamy też to przecież, obydwa wygraliśmy.
Ej, to prawda. W związku z tym ja nie widzę, co mamy.
Czyli w drugiej rundzie mamy to. Ej, chwila, ja też muszę mieć zasłonięte oczy, prawda?
Nie, robimy to tak, stary, że ja będę malował, a ty mi mówisz, co ja mam namalować, bądź stworzyć. Więc daj mi naładowany pistolet. Czemu mam iść na odwrót?
Że ja będę malował, a ty mi będziesz mówił? Nie, nie to, że ci nie ufam, stary.
Chętnie. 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 O! Ale teraz już wiesz, co mamy robić.
No to co, kolejna runda przed nami.
To jest!
I my mamy zrobić coś takiego? Przecież to jest, stary, mega easy.
Stary, to jest cegłowa gra, patrz. Brick game, czyli cegła gra.
Big game.
Tak...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Jest dobry kolor?
Niczego nie dotykaj.
Już mam napierdzielać?
Niczego nie dotykaj, niczego nie dotykaj. Najpierw odłóżmy pistolet na klej gdzieś z boku.
Ej, to co, obklejamy to po prostu?
Nie.
No czemu nie?
To będzie mega proste zbudowanie. Niebieska forma, ekran i kilka białych guzików.
Tutaj mam pistolet na klej, który troszkę się wylał i patrzcie, ruszam obrusem i ten obrus nic. To przepaliło obrus i wkleiło się w stół i tu jest narastająca góra kleju, która cały czas z tego wypływa, a to nie jest podpięte do prądu, patrzcie, to leży prosto tutaj. Więc pistolet się ogólnie zepsuł i cały czas strzela klejem. Nie wiem, jak to jest możliwe. Pozdrawiam.
Teraz trochę w lewo. Ten obrys idzie zbyt idealnie. Czekaj, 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 tu ci paluszkiem przytrzymam.
Czekaj, czekaj, czekaj. Patrz, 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 mam technikę. Zobacz.
No wiem, wystarczy, że obkręcasz. Tylko ja nie wiem, jak my wyciągniemy tą konsolę z tego odrysu, nie?
No, to
Ogólnie zrobimy jeszcze takie dwa kółka i potem wyciągniemy to z foremki i już będziemy tylko na tej foremce pracować, dobra?
A góra? Najważniejsza jest góra.
Górę zrobimy po przekątnych. Tak jak ja zrobiłem podstawkę w tym Lego.
Jak...
Idzie git. Dobra, przestań, już zabieraj. Idealnie. I teraz ja to wyciągnę. O, damn. Strasznie grubymi niciami leciałeś.
Daj. Ja to zrobię, stary.
Nie, bo ty nie widzisz, stary, bo to...
Nie, ja, ja nie muszę widzieć. Ja to zrobię, daj.
Ja się już na nawet nie denerwuję, nie?
Dobra, stary, jest podstawka już.
Dobra, git. To teraz musimy włożyć te podzespoły wszystkie. Stary, a może wypełnimy ten środek klejem w ogóle? Żeby taki zrobić volume, taki wiesz, takiej objętości dodać do tego.
A dawaj.
Możemy, stary.
Jolo.
Walimy ten klej, co?
Dawaj.
Chyba nie ma co.
Teraz jak to zrobiłeś, to nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Tak.
Teraz w prawo. W lewo. W lewo. W prawo. No ogólnie to wychodzi mega dobrze, stary, nie? Jak na to, że serio nie patrzysz i masz mega...
Ja nie wiem, jak te, ten ekranik jak wygląda.
Dawaj jeszcze trochę, no rób takie kółka, jak robisz teraz. Dobra, w le- cały czas jest w lewo, cały czas... Nie, nie w dół, nie w dół.
I teraz tak, robimy identycznie jeden do jeden, tak jak są tutaj, czyli tak.
Przyciski. Tak, tak, tak. Z prawej strony kółko.
Najpierw zrobię te, te górne. Dobra, jest git, jest git.
Dobra, nice, nice, nice.
O tu, kółko.
No.
Dobra, przestań. Dobra. Wystarczy tego prądu już, możesz, możesz ściągnąć.
Już?
Wyszło naprawdę git. Jak za to, że cię ciągnąłem za rączkę i ci mówiłem co i jak?
No.
No nie rób tak.
Sorry, sorry, dobra.
Ja jestem z tego mega dumny.
Dobra, idealnie.
Kurde, stary, jeden do jeden.
Widzowie, ocencie to i to. No to jest idealne przecież.
I które myślicie, że jest oryginał?
O, bez kitu, czekaj, weźmy tak pomieszajmy teraz tutaj niby, że ten. Dobra, i teraz pytanie, czy po lewej, czy po prawej jest oryginał?
A?
A?
Też nie wiecie, też nie wiecie.
Też nie wiecie. Dobra, to co, lecimy do oceny.
Dobra! Pokazujcie mi wasze Game Boye.
Dobra.
No, my losowaliśmy to z zamkniętymi oczami ogólnie.
Proszę bardzo.
Hmm.
Mmm.
Ale chociaż ma kształt.
Słuchajcie, nasz monitorek działający, podzespoły wszystkie tam są wgrane, można na nim grać normalnie, patrz.
Nawet waga się zgadza.
Ej, ogólnie poza tym wszystkim, wasz kolor mi się mega podoba, nie?
Ale nie odwzorowuję.
No dobra, właśnie odwzorowuję.
Ej, oni chyba nie zrobili tego samego, w sensie jest ładnie, ale...
To, a gdzie jest wasz ekranik?
Nie no, chłopaki, tutaj są bardzo jasni zwycięzcy tego, tego wyzwania. Niestety, chłopaki.
Gratulacje, wygraliście Game Boy.
Yeah!
Mega, ja od razu za tym zaczynam grać.
Losowanie w kolejnej rundzie, kto będzie miał utrudnienie?
Wy.
Yes!
Yeah!
Damn.
To zrobiliśmy.
Ogólnie, Igor, twoja kara, wstań. Znaczy, nie, przepraszam, wybierzcie, to będzie miał karę.
A czemu tylko jeden z nas ma mieć karę?
Wy, no, znaczy no...
Klo? Na klikle klo?
Stary, papier kamień do jednego.
Do trzech?
Trzy, cztery. Dobra, ja mam.
Dobra, wstań. Jeden bobas, trzymaj go. Drugi, trzeci. Tak. Nie, o.
Co, trzymasz te włosy? Ja tak mam je trzymać?
Tak, odwróć, odwróć się.
Nie, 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 te, ale nie możemy zrobić tak, że one są przyklejone, ja mam tak ten?
Nie, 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 nie.
No.
Stary, to byłoby za łatwe.
No dobra, czyli przed nami trzecia runda. Igor ma utrudnienie w postaci bobasów.
Stary, jak ja mam to teraz rysować?
W tej rundzie robimy słuchawki z Pikachu, więc no co, robimy je.
Ej, słuchawki? I to jakie fajne!
Pikachu. <coughs> Czy my je mamy otworzyć?
Nie, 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 bo to jest do wygrania.
Miłosz.
Ty robisz wszystkie żółte elementy, ja wszystkie białe.
Ale robimy z pudełkiem czy same słuchawki?
Same słuchawki.
Co robicie?
Stary, robimy Pikachu i patrz, jak on nieźle wygląda. Tylko na razie ma tylko buźkę i ciałko, ale nieźle, co nie?
Stary, zobacz na to.
A Oskar jest jeszcze lepszy w ogóle.
Jaki mega Pikachu.
Mega mi się pokaże, podoba.
Chłopaki, a gdzie, a gdzie są słuchawki w tym, nie?
Stary, no są na razie tylko ten.
Stary.
Są tylko te nakładki na uszy.
Stary, patrz co my zrobiliśmy. Zamiast tego po prostu mamy to.
Bez kitu!
A jak duże to robimy? O, dawaj, idealnie jak na twarz tej księżniczki.
Wielkości... Co?
No. Dawaj takie duże właśnie. Oj, oj, oj.
Ej, Wiktor, czemu mamy tak inną koncepcję, że bardziej się nie dało?
Oj, już nie. Ja nie wiem, o czym mówisz.
Nie mieliśmy robić dokładnie tego samego czasem?
A nie robimy tego samego czasem? Nie, ja robię słuchawkę.
Czasem robimy, ale teraz nie.
Ja robię słuchawkę, którą połączę jakby kablem.
Ej, ale wiecie, że macie jednego dużo większego od drugiego, nie?
Ale o to chodzi, stary, bo to jest taki oryginalny design.
Tak. Ale tutaj tak nie jest, stary, to ma wyglądać jak te słuchawki, przypominam.
Mnie to nie obchodzi, jak ma to wyglądać.
Ej, swoją drogą mega fajne one są. No jak wam idzie?
A, dobrze, że pytasz. Zaraz, no ja robię takie... Oj, oj, oj. Patrz.
Jojo!
Jojoj.
Patrz jak mocno.
Stary, wiesz jak masz...
Dobra, stary, moja słuchawka jest gotowa, nie?
<laughs> Stary, nie chcę nic mówić, ale wydaje mi się, że moja jest troszkę, troszkę, dosłownie odrobinkę bardziej estetyczna, ale tylko odrobinkę.
Nice? No twoja się chociaż mieści ogólnie, nie?
Tak.
Mnie najbardziej chłopaki ciekawi, jak wy zrobicie Pikachu.
Nie robimy.
Nie robimy. Przynajmniej jesteśmy w tym zgodni.
O, stary, jedna łajka spadła. Jak przyjdzie Miłosz, to w niego nią rzucę. Dobra, stary, mój Pikachu jest gotowy ogólnie.
Nice.
Poza tą buźką, on jest naprawdę niezły, stary.
Nie, no twój stary chyba wygrywa. Stary, no full profeska będzie, nie?
Full profeska.
Ernest, jak to zastygnie, to to nie będzie bardzo sztywne?
Czekaj, czekaj, to teraz musimy to już zrobić. O, widzisz? Proszę bardzo, idealnie. Zrobiliśmy <laughs> słuchawki dla wiewiórek.
Ja bym obcinał tym paznokcie.
A! Stary, jak ta taśma mnie boli, wyrywa mi włosy.
Czy Igor może się już uwolnić?
A skończyliście już?
Tak.
No?
No to jak tak, to tak.
Weź, stary, mi przetnij tymi nożyczkami tą taśmę.
O! Dobra, jesteś wolny.
O, stary, to zdjęcie jest jeszcze cięższe niż ta kara sama w sobie.
A może zobaczyć, jak ktoś z was nosi te słuchawki na sobie?
No?
O!
I pokaż bokiem się.
Dziesięć dni grozy, jakby znów było to samo.
No dobra, chłopaki.
dziewięć trzy sześć, przecież klaunów jest niemało.
No dobra, chłopaki, no to zobaczmy, kto zrobił lepsze. Panowie, słuchaweczki takie wspaniałe.
Uwaga.
O, o.
Ty wierzysz w kartę.
Pokémon z Pikachu. Pokażcie wasze słuchawki.
Nasze ogólnie są skala jeden do jeden. Jest piękny Pikachu tutaj.
Mega dobrze.
Jest jeszcze drugi.
Jest tutaj, patrzcie jaki ładny, patrzcie jaki ładny. Jest jeszcze drugi też, ale go przejechał samochód.
Jeszcze drugi jest.
Dobra, nam się nie chciało robić słuchawek. Bo...
Jak nie? Ja się starałem.
Panowie, no cóż, otwórzcie proszę, zobaczcie, jak wam pasują te słuchawki, bo je właśnie wygraliście.
Yeah!
Czemu?
Nice!
Czemu?
I to jeszcze z utrudnieniem wygrał.
Czemu?
Dobra, czekajcie, losujmy karę.
Mega fajne.
Nie no, znowu my!
Oskar i Igor.
Ach jo!
<laughs>
Ej, bardzo dobrze, bardzo
Znowu wygramy, znowu wygramy.
Ej, ale ta runda będzie mega słodka, zobaczycie sami.
dobrze. Miłosz, ja nie wiem, czy bym chciał wygrać tą babeczkę.
Czemu wy to jecie? Przecież to ma być, to ma być to robić, chłopaki.
To jest nagroda?
Tak.
Ja myślałem, że przekąska w trakcie rundy.
Dobra, to wezmę jeszcze jedno tylko i...
Nie, no chłopaki.
Kolejna runda przed nami. W tej rundzie, no zostaliśmy ukarani my oboje, także mamy...
Stary, a czekaj, poczekaj, zanim założysz słuchawki, zjedzmy chociaż jedno z tych ciastek dwóch, które musimy zrobić, dobra.
Uuu.
Poczekaj, jedno musimy zostawić.
A ono jest do roby.
Stary, to na pół, na pół sobie zjemy. Mm. A teraz je złączmy. O, i mamy ciastko całe, dobra, nawet trochę większe.
Mhm.
I musimy to odwzorować tego, ale musimy to zrobić.
Ale właśnie, mamy słuchawy, które uniemożliwiają nam słyszenie siebie nawzajem, więc to będzie mega utrudnione.
Mhm.
Słyszysz mnie?
Dobra, widzowie, a więc zaczynamy rundę.
<laughs> Chyba mnie nie słyszysz.
To ja to ciastko postawię tutaj.
Którym kolorem?
Co?
Którym kolorem?
Gdzie jest twój tata?
Dobra.
Nie wiem, co mówi do mnie Oskar. Też nie wiem, jak głośno mówię, czy mówię głośno, czy cicho. Miłosz tak się krzywo patrzy, więc chyba głośno. Albo cicho właśnie mówię i muszę mówić głośniej. Nie wiem, głośniej?
Co?
Co?
Czemu takie małe? No dobra, niech, niech będzie, niech będzie.
A jak jest? Trochę mniejsze daj.
Zobaczymy, kto zrobi lepsze kółko, stary.
Ale pamiętaj, że musi być takie na moje, nie?
Ej, Ernest, właściwie to mogłeś po prostu to położyć już, nie? I masz gotowe.
W sumie racja, no.
Co? Załaduj to!
To?
To! Co?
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 Ale dobrze smarujesz!
Co?
Dobrze smarujesz!
Widzowie, nie wiem, co on mówi. Że coś dobrze kremuje?
Co? Co?
Gówno!
Nice!
Dobra, mamy pewien plan, jak ulepszyć nasze ciasteczko, które obecnie wygląda tak. Ono nie jest, ono nie jest jakieś masakrycznie brzydkie.
Jest obrzydliwe. Jest okropne.
Nie, to ja bym się... Ja bym się pomylił, ale z posypką zrobimy inaczej. Nie będziemy strzelać tym pistolecikiem i robić posypkę, tylko zalejemy całą powierzchnię klejem, a ja to potnę te skrawki wcześniej i po prostu to posypiemy. Tadam!
Nie miało być po trzy każdego koloru?
Ready.
Widzowie, a więc tak, nasze ciastko prezentuje się w ten sposób.
A.
Oryginalnie wygląda tak. Wyda- wydaje mi się, że znowu wygramy.
Trochę? Easy.
Jak zwykle w sumie.
Easy.
Dobra, ogólnie Wiktor musiał do kibla.
Do kibla?
Tak, no.
Stary.
Powiedział, że on sam prezentować.
Ej, a gdzie są babeczki?
A, okej. Już wiem, czemu poszedł do kibla. Miłosz, kto dostaje punkt? Bo teraz tylko walczymy o punkty w takim razie.
Tak.
Ta jest taka, widzowie, ta jest taka. No to bym schrupał chętnie, nie?
No mi też się ta bardziej podoba. Dobra, to co? Kolejna kara? Wiktor, mamy karę!
Chłopaki, kolejna runda, ale przypominam wam, że wy macie karę.
Co jest teraz?
I waszą karą jest to, że nie wiecie, co musicie zrobić.
Za co? Ono to.
Ale będziecie ocenieni tak, jakbyście wiedzieli.
Co to może być? To jest chyba plastikowe, no.
Coś, co lata.
Według mnie to jest U F O, w środku którego jest żołądź.
Żołądź?
Tak, że U F O, które jest pudełkiem i w środku jest żołądź.
Co robimy w tej rundzie? Robimy hamburgera.
Oj, bez kitu, stary, weź pokaż go tak na części. O, o, o.
Zobaczcie.
A on tak, a, Ale poczekaj, poczekaj, stary.
Myślę, że mega easy.
Trzeba go rozłożyć na części i sobie przekminić, jak to robimy, wiesz, każdą część, stary, zrobić.
Tak. Stary, robimy kółkami.
Stary, w ogóle weźmy może to otoczmy, stary, żeby był idealnie w skali jeden do jeden.
Kółko.
Czyli jest tak, ser, mięso i sałata.
No, idealnie, idealnie.
Dobra, stary.
U F O?
Zrób takie U F O, które ma otwór, że mógł tam wsadzić swojego żołędzia.
Dobra. Ej, Wiktor, a w sumie zależy nam na tym, żeby wygrać tą rundę?
Ej, Ernest.
Bardzo mocno?
Znaczy oni na dzień dobry wiedzą, co jest w środku, a my na dzień dobry nie wiemy, co jest w środku.
Dobra, to patrz, zróbmy tyle.
Nie no, a mój żołądź?
Ej, dobra, u mnie to wygląda mega nieźle. Stary, nawet jest taki pattern, jakbyś robił to mięso na grillu i takie są paseczki, jakby, wiesz, od grilla, stary.
Nice. Ej, bez beki.
Tylko to troszkę trzeba, wiesz, przylutować, żeby zbędny klej usunąć. O, stary, ale idealnie.
Hmm?
Ja, czy ten kształt wam nie daje jakiegoś, jakiejś podpowiedzi?
Stary, na razie...
No U F O, jest w kształcie U F O.
Aha, myślicie, że to jest, to jest kształt U F O?
A co innego ma taki kształt?
Co wy robicie z tym?
Stary, chłodzimy nasz posiłek.
Stary, chłodzimy, żeby szybciej poszła nasza produkcja ogólnie.
Co już macie?
Mamy kotlecika i bułeczkę jedną. Stary, tylko ta bułeczka jest trochę mniejsza niż mój kotlecik. Nie wiem, czy to dobrze.
To dobrze.
Tak?
No.
Ej, Miłosz, ale powiedz, to jest U F O?
Stary, no tak, no.
Tak?
Nie wiem, skąd wiedziałeś.
Trafiliśmy? Dobra, podglądałem.
Podglądałeś?
Podglądałem, no.
Podglądałeś?
Tak.
Jesteśmy na etapie sera.
Dobrze, panie kamerzysto, tutaj już kończymy ogólnie.
Proszę. Nasz burger jest praktycznie już gotowy.
Chłopaki, ale to jest takie imprezyjne, moglibyście dużo to dokładniej zrobić, nie?
Jak?
Stary, to jest najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem w życiu.
Przecież, stary, chcesz się zamienić?
To już jest fi- finalny etap, dosłownie?
Tak.
Tak, to jest dokładnie już ostatni etap produkcji.
O kurde, no dobra. Pokaż.
Stary, to jest najlepszy burger, jakiego widziałem w życiu.
I nasz burger jest ready.
Pokaż.
Okej, okej. U F O z żołędziem.
Ernest.
Ogólnie Wiktor powiedział, że tak się boi kary, że pojechał do domu.
A.
Serio, pojechał z nagrywek na chatę zupełnie.
Serio? Ja ale...
No, bo powiedział, że nie będzie miał podciąganych gaci, bo uważa, że przegraliśmy. Ale ja myślę, że zrobiliśmy serio U F O na żołędziu.
Otwórz, stary, zobacz, co to jest najpierw.
Ej, Ernest, ale tak jak przegrasz, to wtedy masz karę razy dwa, bo za ciebie i za Wiktora.
No.
Co?
No, podwójne ściąganie gaci.
No tak, stary, takie są zasady.
Ej, Wiktor to jednak jest najgorszy kolega po prostu zawsze.
No.
Dobra, oby to był żołądź w środku U F O. Okej, co to jest? Oj, oj, co to było? Żołądź chyba wypadł z tego U F O. Dziwny żołądź, bardzo dziwny żołądź.
Ernest, nie wiem, skąd ty wziąłeś U F O i skąd ty wziąłeś żołędzia.
Pokażcie swoje, chłopaki.
My zrobiliśmy jeden do jeden burgerka. I nawet, patrz, jest nawet w idealnej kolejności.
Nie, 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 nie. Chciałem, chciałem...
Tutaj kara, kara zadziałała i zwycięzcami tej rundy oraz całego odcinka
Yeah.
Mm.
jest drużyna Igora i Oskara.
Wygraliście wspólne jedzenie burgera, chłopaki.
To już
Nie, chłopaki, wygraliście coś, coś lepszego.
Nie, dzięki, stary.
Wygraliście karę dla Ernesta, nie?
Yeah! Jestem gotowy. Nie, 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 nie.
Dobra, uwaga, ja odliczam. Trzy, dwa, jeden, ciągnąć!
A, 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 au, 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 au.
I oj, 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 oj.
Co to jest za kara, chłopaki? Ernest, twerkuj! Ja chcę stąd wyjść! Dobra, chłopaki, czy starczy już tej kary? Starczy. O! Ten odcinek był dosyć dziwny, widzowie. Nie udało się niestety wygrać mi i Wiktorowi, który uciekł. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, to na tyle. Na razie.